Więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu w GTA Online. Jest to już ostatni tydzień Halloween GTA Online, jaki jest. Ostatni, no powiedzmy, że w tym roku. W przyszłym roku będzie kolejny. A więc nowy tydzień. Jak to wygląda w GTA Online? Mianowicie co czwartek koło godziny 11 zmieniają się premie, zniżki i to w sumie jest tyle. Więc wchodzimy sobie w internet. No i tutaj mamy zniżki. Możemy w takim razie zacząć od SSS, kategoria dwudrzwiowe. Mamy Vapid Retinue dwójeczkę, Romeo, Sentinel Classic, Tornado Rap, Albany Rancher, pojazd halloweenowy, czterodrzwiowe, Bravado Dorado, Albany Frankenstange, terenowych mamy Caracara 4x4 i w motocyklach mamy LCC Sanctusa. A więc następny sklep, teraz niechaj będzie legendary, kategoria dwudrzwiowe. Mamy cały czas Kregiera do odebrania. To jest ostatni tydzień, kiedy można go odebrać, także pamiętajcie, żeby sobie odebrać darmowy samochodzik, chyba że go jeszcze nie macie. Chyba że macie, no to już akurat tam już mniejsze informacje dla was. Czterodrzwiowe, Baller ST D, w motocyklach mamy Hakuchu Drag i ostatni sklep, jakim jest Warstock. Tutaj w ogóle mamy top pojazd, tak wam powiem, jest topka się tutaj szykuje. Widzicie to, Burrito Bookstars. Nie ma lepszego pojazdu, najlepszy pojazd w tym tygodniu. Mamy naczepę przeciwlotniczą, ją się umieszcza choćby na przykład na taki pojazd półgąsienicowy albo na jakiś inny pojazd z hakiem. To było, pamiętam, że wprowadzone wtedy właśnie jak wchodziły bunkry, żeby ci ludzie mogli jakoś walczyć z hydrami na sesjach. To wtedy właśnie poprowadzali takie naczepy. I mamy pojazd Import Expo, czyli Wastlander. No i jest jeszcze oczywiście jeden pojazd, czyli te mobilne centrum operacyjne, jeszcze to jest na zniżce tutaj. No i to tyle, jeżeli chodzi sobie o pojazdy. W ogóle co ciekawe, tutaj u Simeona też stoją oczywiście tutaj pojazdy, to jak ktoś chciałby mieć tutaj, widzicie, Romeo, to można sobie kupić różowego od Simeona. Albo tutaj mamy Albany Frankensteinka takiego niebieskiego. Ale ten różowy Romeo jest naprawdę dowalony. Kolejna tutaj jest rzecz. Mamy tutaj cały czas zniżkę na stroje z Areny Wojny, do wyboru, do koloru. Mamy też oczywiście coś nowego, mógłbym powiedzieć. Znaczy, no to jest, jeżeli chodzi o zawartość halloweenową, sam przyznam, że o tym zapomniałem i to wszystko mamy tutaj u fryzjera. Fryzjer jest dosłownie obok. Jeżeli chodzi o zniżkę, co nie? To pamiętam, że zapomniałem pokazać, że takie coś też się pojawiło, a ktoś mógłby być zainteresowany. Więc mamy na przykład farbę na twarz, te, które są właśnie halloweenowe. Możliwe, że nie mam tej zniżki, bo mam je kupione wszystkie i przez to nie ma, ale właśnie jest, mamy właśnie choćby napisane, że wszystkie czachy, nie, są na zniżce, ale ja pamiętam, że je kupowałem, więc może to być konkretnie ten powód, że nie mam tego po prostu zrobione, ponieważ kiedy kupimy sobie takie malowanie na twarz, to one później nam już zostają, to może dlatego tego nie ma, ale powinno być w każdym razie, ale to nie tyle. Poza jeszcze tym mamy jeszcze tatuażystę. No i tu proszę, tutaj mamy właśnie zaznaczone od razu. O, widzicie, Rupi Kompas jest na zniżce. Tutaj kolejny za 0. Tutaj widzicie, trwa wyprzedaż właśnie na ten tatuaż. Trwa wyprzedaż właśnie na ten tatuaż. Ktoś jak sobie poszuka, no to sobie znajdzie, nie? A więc ja ostatnią rzecz, jeżeli chodzi o zniżki, mamy tutaj właśnie. Cały czas to jest powrót do tych masek, które tutaj wcześniej wam pokazywałem. Przez cały okres halloweenowy one są na zniżce. I właśnie też już w tym tygodniu sobie wszystkie już wykupię. Także no, Tutaj widzimy, no choćby była kategoria właśnie klauny, ale pewno też mamy potwory, też pełno tych potworów jest. No i dobra, tutaj mamy kolejny oczywiście wóz. Mamy pana Gandwana, a pan Gandwan w swojej ofercie ma karabin ofensywny, strzelbę bojową, paralizator, ogłuszacz, swoją drogą, że do zdobycia za darmo w tym tygodniu, wdowi strach, atomizer i piekielny kosiarz. W ogóle ta oferta wydaje mi się jak byłaby bardzo podobna, bo cały czas praktycznie to samo się pojawiało. No i dobra, też oczywiście możemy sobie spojrzeć na to, co tutaj na przykład mamy u pana Dalnerbrosa, co jest naszym priorytetowym akta i w tym tygodniu to są czarna skrzynia, to się akurat jest. Premia razy dwa zawsze jest i wtedy takie aktywność wykonujemy tylko i wyłącznie raz. Jednakże przejdźmy sobie jeszcze do innych oczywiście tej rzeczy, czyli na złomowisko. No i dobra, na złomowisku tutaj mamy oczywiście komputerek, więc zobaczmy, co sobie tutaj na nim słychać. I mamy tak, Vapid Elie, to jest Tony McTony, mamy La Patati Casso, to są Duganowie, czyli Arena Wojny oraz mamy Traxa, a jest sobie statek towarowy. No i teraz przechodzimy do tych oczywiście najciekawszych rzeczy, jakie są w tym tygodniu, także to już jak już mówiłem na początku, to jest ostatni tydzień Halloween. Tak samo jest do zdobycia sobie pałka. Jak tutaj zobaczycie, już myślę, że te ufoki zaraz mi się powinny pojawić. To jest już 21, chociaż zmieniłem sesję, więc nie wiem, czy będą od razu widoczne. No to już mamy tą ostatnią fazę UFO, no to one będą się tutaj respiły w mieście, te wszystkie ufoki. I też już teraz, jeżeli chodzi o sam właśnie content halloweenowy, no to te ufoki będą trwały do 3 listopada. Dodatkowo to UFO może nas porwać już. Także już tutaj możemy dostać, powiedzmy, do tej samej bazy, która była rok temu, nie? Jakby event się praktycznie niczym nie różni, ale jak już będzie, czyli w następnym filmie, to już wam właśnie to o tym opowiem, co i jak to działa, żeby każdy z was wiedział, o co chodzi i tak dalej, co nie? To w sumie jest jak największych nowości, jeżeli chodzi, bo cały czas duchy są, slashery się respią, cerberusy i takie inne, to cały czas na sesjach można spotkać. To jakby nic nie ubyło, tylko co najwyżej tylko doszło parę rzeczy. Jedna na przykład z ciekawych rzeczy, która się pojawiła, to nie bez powodu trafiliśmy sobie do klubu samochodowego, gdyż klub samochodowy znowu oferuje praktycznie darmowy samochód i na to, żebyśmy sobie mogli ogarnąć te darmowe auto, nie jest jakieś specjalnie trudne zadanie. Mianowicie w dzisiejszym dniu na pace, w sumie tygodniu, nie? Stoi sobie pojazd, co się nazywa Ardent, Celot Ardent. No i zobaczcie, klub samochodowy LS, pojazd do wygrania i tutaj jest zajmij przynajmniej drugie miejsce. I opis dalej, zajmij przynajmniej drugie miejsce w jednym wyścigu z serii klubu samochodowego LS. Można przyznać, że zadanie jest, to jest na pojazd, który jest wart 1 100 000, z tego co tak zobaczyłem sobie, może 1 200 000. No jest trochę trudniejsze niż było w niektórych darmowych pojazdach, bo tam wystarczyło zająć czwarte miejsce. Mimo wszystko da się to ogarnąć, to nie jest trudne zadanie. Tak, powiem wam co i jak to mimo wszystko sobie zrobić, ale to tak jak już mówiłem, też w następnym filmie się tym zajmiemy. No i przejdźmy sobie do tych rzeczy, które są teraz, czyli premie.
Mamy premię, rozegraj akcję, stworzony przez Rockstar, mamy tryb adwersarza i mamy Ramiusa oprawcę oraz zwyczajnych Ramiusów. No taka o sobie to premia jest, jakby to trzeba powiedzieć. No to jest bardziej tryb zabawa, ale on akurat się przyda mimo wszystko. Mamy jeszcze oczywiście tutaj te walki o przetrwanie. Jest cmentarz Landerdorf, który jest na premii razy 3. Nie ma Cayo Perico, szkoda, że w sumie dwóch naraz nie odpalili. No ale skoro ktoś uznał, że nie trzeba, no to... W ogóle tak swoją drogą ten slasher też jest na premii razy 4, jeżeli mamy GTA Plusa. I jeszcze jedna rzecz, na premii razy 2 mamy akcję tutaj społeczności. To jest jeszcze na premii razy 2. Wraz oczywiście z tymi trybami mamy jeszcze tutaj wyzwanie tygodnia, gdzie mamy wygrać jeden tryb adwersarza. Więc akurat przy okazji tą premię można wykorzystać sobie właśnie na to zadanie. No i widzimy, to jest właśnie pełno ufoków. No i tak, jeszcze jedną z tych ważnych rzeczy, to wiadomo, jak będziemy podchodził do tych UFO, no to włączą mi w końcu pojazd. Mamy jeszcze premię na znajdźkę dzienną. Ostatnią znajdźkę to jest w zasadzie. Ona się znajduje tutaj w kategorii właśnie wyzwania, wyzwania dnia, wszystkie kolekcje to były. Oraz codzienne przedmioty kolekcjonerskie, bo jak widzimy w ogóle tych znajdziek naprawdę jest bardzo dużo. Zakopane skrytki, skrytki, tutaj wraki, skrzynie ze skarbami, cukierek albo psikus oraz wyzwanie ustrzel zwierzaka. Konkretnie ta znajdźka, która jest na premii, to jest właśnie to cukierek albo psikus. I na przykład mamy jedną z dyń, która znajduje się po prostu tutaj, nie? Jest tych dyniek 200 na mapie, więc jak ktoś nie zebrał 200 dyń, ponieważ ta znajdźka jest codzienna, nie? I mianowicie jest taka nagroda, jeżeli ktoś zbierze 200 dyniek, zanim zresetuje się czas, czyli tam chyba do 8 rano, to otrzyma taką fajną koszuleczkę z dyniami. Moim zdaniem nie warto, ale jak ktoś uważa, że chce zbierać, no to spoko. Mimo wszystko, jeżeli chodzi o te zbieranie i codzienne przedmioty kolekcjonerskie, zbierzcie sobie tę skrytkę właśnie z cukierek albo psikus, właśnie te 10 dyniek. Szczerze, zbierzcie to sobie chociaż raz, wtedy otrzymacie taką po prostu maskę z dynią, no i dodatkowo bonus tam chyba 50 tysięcy. Więc podchodzimy wtedy do takiej dyni, klikamy sobie podnieść, wybuch akurat się wylosował. No to fajna, fajna premia razy 2, aż mi się kurde opresor z tego wszystkiego rozwalił. Trzeba zadzwonić po nowego. Ale jest szansa, że wylosuje nam się z tej dyni choćby kasa. Kasy jakoś specjalnie dużo nie ma, ale no, mimo wszystko coś tam jest, no to bardziej w tysiącach nie mówimy. No i w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi sobie o ten filmik, co jest do zrobienia w tym tygodniu. Także to byłoby na tyle. No i do następnego, cześć.